Chiny nie chcą tylko leczyć ludzi, chcą odtworzyć ich organy. I właśnie zrobili krok, który jeszcze kilka lat temu byłby uważany za fantastykę naukową. Zespół naukowców z Guangzhou stworzył model regeneracji nerek, który może odmienić przyszłość medycyny transplantacyjnej. Klucz? Zrozumienie, jak organizm sam inicjuje proces odnowy, nie u płazów, ale u ssaków. Zbadali niezwykłą zdolność szczurów do częściowej regeneracji nerek i odkryli sygnały molekularne, które mogą uruchomić ten proces również u ludzi. Do tego stworzyli symulację komputerową, która pozwala przewidywać i sterować regeneracją komórek nerki. Nie mówimy tu o terapii, mówimy o rewolucji w podejściu do leczenia uszkodzonych organów. Bez przeszczepów, bez czekania na dawców. Jeśli to się potwierdzi w badaniach klinicznych, to za dekadę zamiast listy oczekujących będziemy mówić o listach do regeneracji.